A co jest najważniejsze, walczymy o mistrzostwo, bo nie poddajemy się do końca i będziemy to walczymy o przetrwanie z zimnem i z rywalem.
Walczymy o przetrwanie.
W tym momencie?
Mamy to 4 punkty przewagi mamy, nie? Jak dzisiaj wygramy, będzie już 7 i to już będzie dobra zaliczka, zostały dwie kolejki, no i można myśleć powoli o mistrzu, ale najpierw trzeba wygrać dzisiaj. Będziemy myśleć za ponad godzinę.
Ostatnio mamy lekką zniżkę formy i niestety papiery wyglądają lepiej niż rzeczywistość. Tu mamy Kubę, naszego bramkarza, także skakuje za Amarowicza, jak go nie ma.
Dobry jest jako zastępca.
Bardzo dobry, statystycznie top. Statystycznie top. Przygotowujemy kontrakt pod niego na ligę zimową, o ile uda nam się zebrać.
Pewne pierwsze miejsce?
No, jeszcze nie takie pewne, ale chyba jeszcze z 5 minut i na to wygląda. Pogoda super, widać po chyba efektach wizualnych.
Angielska, nie?
Bardzo angielska. I teraz chyba będzie gol. Pięknie.
Brakło nas chyba, za mało nas było na zmianę i po prostu kondycyjnie nas zabiegali.